Będą wykonane nasadzenia, czyli najpierw odbrukowujemy część Placu Wolności. Będą nasadzone drzewa, krzewy, kwiaty różnych gatunków i planowany jest taki efekt, że zieleń będzie zawsze. Czy w okresie zimowym, czy wiosennym będzie zielony Plac Wolności. Zostało to tak zaplanowane, aby miejsca parkingowe były, zostały w tej samej ilości oraz żeby pełnił tą samą funkcję reprezentacyjną co zawsze.
To ważny i reprezentacyjny punkt w mieście. Przy samym placu jest budynek Urzędu Miasta i Urzędu Stanu Cywilnego, a po drugiej stronie ulicy kościół pod wezwaniem Świętego Mikołaja. Prace rewitalizacyjne nie wpłyną na utrudnienia w ruchu komunikacyjnym w okolicach placu, w tym biegnącej tuż obok drodze krajowej numer dwadzieścia dwa. Budowlańcy powinni zakończyć roboty najpóźniej do połowy listopada. Rewitalizacja placu to pomysł mieszkańców, którzy zgłosili projekt w ramach budżetu obywatelskiego. Następnie sami wałczanie w drodze głosowania uznali, że wart jest realizacji. Koszt całej inwestycji to sto tysięcy złotych.